Zaczynamy Polonię 24, najlepszy serwis informacyjny tworzony z myślą o Polonii i Polakach poza granicami kraju. Paulina Drażba, dobry wieczór. Oto co przygotowali nasi dziennikarze. Wybory odbędą się 15 października.
Pan prezydent podpisał rozporządzenie o wyznaczeniu tego terminu.
Wzrasta napięcie na granicy z Białorusią.
Ryzyko prowokacji jest duże, zwłaszcza że na Białorusi są obecnie wagnerowcy.
Dzieci z Litwy na wakacjach w Polsce.
Pływaliśmy statkiem po jeziorach mazurskich, mieliśmy dużo gier, zabaw integracyjnych.
To już pewne, do urn pójdziemy 15 października. Prezydent Andrzej Duda podpisał postanowienie o zarządzeniu wyborów parlamentarnych. Po jego opublikowaniu w Dzienniku Ustaw formalnie rusza kampania wyborcza.
Prezydent Andrzej Duda ogłosił datę jesiennych wyborów parlamentarnych.
Podjąłem decyzję o zarządzeniu tych wyborów na dzień 15 października 2023 roku. Przyszłość Polski jest sprawą każdego z nas. Korzystaj ze swoich praw.
Polacy wybiorą na czteroletnią kadencję 460 posłów i 100 senatorów.
Pan prezydent podpisał rozporządzenie o wyznaczeniu tego terminu po otrzymaniu oczywiście pozytywnej opinii Państwowej Komisji Wyborczej.
15 października to dzień 18 urodzin Franciszka Orłowskiego. Od 8 lat mieszka w Stanach Zjednoczonych, on także zagłosuje.
Jest to oczywiście nowe przeżycie i jest to coś ciekawego, ale jestem szczęśliwy, że jestem w stanie oddać swój głos.
W wyborach parlamentarnych w 2015 roku za granicą zagłosowało 175 tysięcy osób, 4 lata później już 314 tysięcy.
Demokracja jest to ustrój, na który walczyliśmy. W związku z tym każdy obywatel Polski powinien pójść na głosowanie.
Nasze najważniejsze uprawnienie, a zarazem szansa, aby wpłynąć na kształt naszego państwa.
W wyborach parlamentarnych głosy z zagranicy doliczane są do okręgu wyborczego w Warszawie.
Zaś 15 sierpnia ulicami Warszawy przejdzie defilada z udziałem 2000 żołnierzy. Przed nami bowiem święto Wojska Polskiego, trwają ostatnie przygotowania, a świętować będziemy pod hasłem Silna Biało-Czerwona. Marta Szaniawska.
Tego lata. Wielki powrót.
Defilada Wojska Polskiego powraca, największa od ponad 3 dekad.
Zawsze chciałem i marzyłem o tym, żeby wystąpić na święcie Wojska Polskiego przed całym narodem.
200 jednostek najnowocześniejszego sprzętu, 92 statki powietrzne w asyście 2000 żołnierzy. Start o 14 na warszawskiej Wisłostradzie.
Między innymi czołgi Abrams, czyli czołg, który stoi za moimi plecami, dodatkowo czołgi K2, czołgi Leopardy, dodatkowo systemy przeciwlotnicze Wisła, dodatkowo HIMARSy.
Kompania, baczność, za mną!
W rocznicę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej razem z Polakami maszerować będą wojskowi ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Chorwacji i Rumunii.
Zapraszam wszystkich naszych rodaków na defiladę. To będzie piękny dzień, piękne wydarzenie, piękne uczczenie wielkiej rocznicy.
Dodatkowo w całym kraju 70 pikników wojskowych.
Zapraszam, żeby w tym roku było nas więcej, żeby podziękować żołnierzom za ich służbę, żeby poczuć dumę.
To będzie wielkie święto Wojska Polskiego.
Białoruskie wojsko niedaleko polskiej i litewskiej granicy, ludzie Wagnerowców wśród migrantów próbujących przedostać się na Łotwę. Na linii NATO-Mińsk napięcie rośnie, a sytuacji z niepokojem przygląda się Warszawa i państwa bałtyckie.
Łotewskie służby podejrzewają, że wśród nielegalnych migrantów mogą być ludzie zwerbowani przez Wagnerowców w Afryce, odnotowują coraz więcej prób wtargnięcia na swój teren.
W tym roku jest ich więcej niż było w całym ubiegłym roku.
Sytuację monitorują też Litwini.
Ryzyko prowokacji jest duże, zwłaszcza że na Białorusi są obecnie Wagnerowcy.
Dlatego polskie władze po raz kolejny wzmocniły siły na granicy. Migranci starają się uszkodzić zaporę.
Jedziemy na zgłoszenie, jeżeli coś niepokojącego jest przy zaporze.
Niepokojąca jest również sytuacja za granicą po białoruskiej stronie. Mińsk ponownie przedłuża ćwiczenia wojskowe niedaleko przesmyku suwalskiego.
Do Grodna z tego miejsca, w którym teraz stoimy, jest około 30 km w linii prostej.
Białoruś ćwiczenia prowadzi nieprzerwanie od końca kwietnia. Jedyne, co się zmienia, to położenie wojsk.
Oglądają Państwo Polonijny Serwis Informacyjny. Przed nami jeszcze wiele ważnych tematów, między innymi turniej modeli na uwięzi.
Jest rozgrywany w trzech kategoriach na 8 torach.
Niezwykłe kobiety na fali.
Słychać nas w każdym zakątku świata.
Najpierw jednak człowiek, który bada najstarsze promieniowanie wypełniające wszechświat. Polak, który na pole kosmologii wprowadził prawdziwą rewolucję. Z astronomem profesorem Krzysztofem Górskim spotkał się Przemysław Toczek.
Ten wielki astronom wstrzymał Słońce i poruszył Ziemię, ale od tego momentu minęło już 500 lat. Dziś ludzkość idzie o wiele dalej, bada między innymi początki wszechświata. To wiedza, której zdobycie byłoby o wiele trudniejsze, gdyby nie działalność pewnego Polaka. To on w swoich pracach skupił się na kosmicznym szumie, o którym w czasach Mikołaja Kopernika nikt nawet jeszcze nie słyszał. By spotkać naukowca, udajemy się do Akademii Kopernikańskiej. Oto profesor Krzysztof Górski. Od ponad 30 lat bada tak zwane promieniowanie tła.
Stan fizyczny, który badamy w dziedzinie, którą ja się zajmuję, dotyczy pierwszych kilkuset tysięcy lat historii wszechświata od momentu tak zwanego Wielkiego Wybuchu.
To informacje o początku wszystkiego, ale mimo precyzyjnych pomiarów wciąż pozostaje wiele pytań.
Zarówno teorie są niekompletne i spekulacje na temat tego, co mogło być wcześniej niż to, co już wyjaśniliśmy sobie.
Profesor Krzysztof Górski jest jednym z najczęściej cytowanych polskich astronomów.
Tak samo są.
Sam mówi, mamy powody do dumy, bo nasi specjaliści są znani nie tylko w kraju.
Plejada ludzi, którzy na świecie osiągnęli niezwykłe sukcesy.
Bo tak jak Robert Lewandowski w świecie sportu, tak jak Ignacy Paderewski niegdyś w świecie muzyki, tak dziś także naukowcy mogą być rozpoznawalną marką naszego kraju. Przemysław Toczek, Polonia 24.
Temat wszechświata będziemy zgłębiać również w rozmowie Polonii 24. Naszym gościem będzie profesor Krzysztof Górski, astronom, sekretarz generalny Akademii Kopernikańskiej. W czasach II Rzeczypospolitej był jednym z najnowocześniejszych okrętów podwodnych na świecie, a jego historia najbardziej spektakularną opowieścią. Okręt ORP Orzeł ponad 83 lata temu wypłynął na Morze Północne i już stamtąd nie wrócił. Patrycja Cieślak.
Jego wodowanie w holenderskiej stoczni w Vlissingen transmitowało na żywo Polskie Radio. ORP Orzeł zasłynął m.in. z brawurowej ucieczki Stalina, gdzie podczas II wojny światowej został internowany.
Trwało to kilka minut i wystarczyło, aby Estończycy otworzyli na nas ogień karabinowy.
To relacja członka załogi porucznika Stanisława Pierzchlewskiego. Po miesiącu Orzeł dopłynął do Wielkiej Brytanii. Z patrolu na Morzu Północnym na przełomie maja i czerwca 1940 roku nie wrócił.
Szukamy, żeby znaleźć.
Niebawem 10. raz wraku będą szukać Polacy.
To, czym się kierujemy, aby określać nasz plan ekspedycji, to są ogólnodostępne archiwa, ogólno przyjęte teorie.
Szyki sześciu poszukiwaczom krzyżuje sztorm na Morzu Północnym. Kiedy się uspokoi, zaczną działać.
Szukamy w miejscach czy w obszarach, w których orzeł powinien był być. Sprawdzimy kolejny obszar, gdzie mamy około 70 wraków do sprawdzenia.
Orzeł zatopił m.in. niemiecki statek Rio de Janeiro, na pokładzie którego byli niemieccy żołnierze szykujący się do ataku na Norwegię.
Był autorem słynnego pamiętnika pisanego w getcie. To dzięki niemu dowiedzieliśmy się, jak wyglądało życie w tych nieludzkich warunkach. 80 lat temu zmarł Dawid Sierakowiak, polski Żyd i więzień łódzkiego getta. I właśnie w Łodzi upamiętniono dziś rocznicę jego śmierci.
Jego dziennik to jeden z najważniejszych zapisów z okupowanej Łodzi i jedno z najbardziej przerażających świadectw Holokaustu.
Sam dziennik jest na pewno lekturą niełatwą i dosyć frustrującą z racji właśnie wzrastającego gniewu i bezsilności.
Dawid Sierakowiak zmarł z głodu w sierpniu 1943 roku. Swój pamiętnik pisał przez 5 lat. Dokumentował w nim codzienność Żydów zamkniętych w Litzmannstadt Getto.
Był pełen chęć życia. Spotykamy go jako kogoś, kto podziwia piękno natury w Pieninach.
Dziś w Łodzi upamiętniono rocznicę jego śmierci. Modlitwę odmówiono przy grobie na cmentarzu żydowskim. Uroczystość była inauguracją obchodów 79. rocznicy likwidacji łódzkiego getta.
To jest ta postać, którą bardzo mocno chcemy przypomnieć i przypominać i w tym roku, i w przyszłym, bo w przyszłym roku mijają setne urodziny jego. Chcemy o nim rozmawiać.
Dziennik Dawida Sierakowiaka ukazał się na rynku polskim, amerykańskim i brytyjskim. Zapisy przetłumaczono także na języki francuski, portugalski, szwedzki i włoski.
To zawody wysokich lotów. Na terenie włocławskiego Aeroklubu trwają Mistrzostwa Europy modeli na uwięzi. Wydarzenie przyciągnęło wielu widzów i miłośników modelarstwa, a także zawodników, bo ponad 300 seniorów i juniorów walczy o zwycięstwo. Loty najlepszych z najlepszych już w sobotę.
Precyzja wykonania, właściwości techniczne, ale i akrobacje i prędkość. Między innymi na to szczególną uwagę zwraca jury Europejskiego Turnieju Modeli na Uwięzi.
Jest rozgrywany w trzech kategoriach na 8 torach. Są wszystkie generalnie modele, które są sterowane na uwięzi, natomiast posiadają różne napędy. Posiadają napędy elektryczne, posiadają napędy spalinowe.
Wydarzenie co roku przyciąga wielu widzów oraz najlepszych modelarzy z całego Starego Kontynentu.
To Mistrzostwa Europy, które ściągnęły ponad 300 zawodników z 21 krajów z całej Europy.
Wybór miejsca zmagań modelarzy nie jest przypadkowy. Włocławski Aeroklub od lat organizuje tego typu zawody.
Były również Mistrzostwa Świata w tej dziedzinie. W związku z tym to pokazuje, że na całym świecie nasz aeroklub jest doceniany.
Mistrzostwa Europy Modeli na Uwięzi potrwają do 12 sierpnia, wtedy też zaplanowano wielki finał turnieju.
Ich pasją jest amatorskie radio. Krótkofalarki, bo o nich mowa, zjechały do Polski, by nawiązać tu nowe kontakty, nie tylko poprzez radiowy sprzęt. O tym nietypowym zlocie i hobby Magdalena Barczyk.
To się nazywa hobby na fali i to dosłownie fali radiowej. Miłośniczki takiej formy kontaktu zjechały do Polski, by po raz pierwszy obchodzić tu swoje święto.
Na wielu pasmach, wielu częstotliwościach, gdzie słychać nas w każdym zakątku świata. I rozmawiamy z różnymi ludźmi, no patrząc od Japonii po Stany, po Alaskę.
Czechy, Szwajcaria, Niemcy i Luksemburg. To między innymi z tych krajów, tym razem bezpośredni kontakt, nawiązały krótkofalarki. Amatorskie radio jest nie tylko formą rozrywki, ale także sposobem na zawieranie międzynarodowych przyjaźni.
To świetna zabawa, poznałam ludzi z całego świata, możemy do siebie dzwonić, jesteśmy jedną wielką rodziną.
Jak przyznają operatorki, taka forma kontaktu, choć może wydawać się nieco zapomniana, nadal fascynuje młode pokolenie.
Uwielbiam nawiązywać nowe kontakty z ludźmi na całym świecie. Krótkofalarstwo to moje hobby.
Z Chęcin krótkofalarki będą nadawać do soboty, wykonując kilka tysięcy radiowych połączeń.
A teraz Zwierzyniec i malownicze tereny Roztocza, czyli idealne miejsce na letnią Akademię Filmową. Nie zabraknie spotkań z artystami, pokazów premierowych. O szczegółach wydarzenia Patrycja Hacia.
Pełna emocji i napięcia opowieść o stopniowym rozpadzie świata i relacji z najbliższymi.
<laughs> Nie zapłaciłem za hotel.
Strzępy Beaty Dzianowicz to propozycja, którą przedpremierowo zobaczą widzowie Letniej Akademii Filmowej w Zwierzyńcu.
Mamy 9 sekcji, 3 retrospektywy, filmy, które pościągaliśmy tak naprawdę z największych światowych festiwali.
W ramach sekcji Archeologia Kina festiwalowa publiczność zobaczy 9 filmów z 7 krajów leżących na 5 kontynentach.
Przygotowaliśmy dla Państwa dwa kina, Kino Skarb i Kino Salto oraz trzecie kino dla najmłodszych widzów, gdzie będą się odbywać seanse od godziny 9 do godziny 13.
Projekcjom towarzyszą koncerty, warsztaty i wystawy.
Wydarzenie niesamowitej rangi, mające ogromne znaczenie dla Zwierzyńca, Roztocza, Lubelszczyzny.
Letnia Akademia Filmowa zakończy się 15 sierpnia.
Na co dzień mieszkają na Litwie, teraz podążają śladami swoich przodków. Aktualnie dzieci z rejonu wileńskiego polskiego pochodzenia spędzają wakacje koło Giżycka, a tam czeka na nich mnóstwo atrakcji, o czym więcej Mateusz Strama.
Kolejna grupa, tym razem 40 dzieci z Litwy, spędza wakacje w Polsce.
Jest to niezwykle ważna i cenna inicjatywa, żeby nasi rodacy okres wakacyjny, żeby kolonie mogli spędzić w kraju ojczystym, żeby mogli też zapoznać się z bliska z polską historią, polską kulturą, polską tradycją.
A do tego nie brakuje okazji, bo wakacyjny grafik jest naprawdę napięty.
Zwiedziliśmy Świętą Lipkę, Szaniec, Wilczy Szaniec, pływaliśmy statkiem po jeziorach mazurskich, mieliśmy dużo gier, zabaw integracyjnych.
Dzieci poznają także polską kuchnię. Dziś brały udział w warsztatach kulinarnych.
Dzisiaj robimy pierogi.
Takie prawdziwe mazurskie, <laughs> takie z kaszy gryczanej, z pomidorów i z sera fety i twarogu.
Jednak najważniejszym aspektem wakacji w Polsce jest język.
Tu jest sporo możliwości po prostu pokazać swoją polską krew, no i też tak samo poćwiczyć ten język.
Grupa dzieci z rejonu wileńskiego swoje wakacje na Warmii i Mazurach kończy już jutro. Mateusz Strama, Polonia 24.
Przenosimy się teraz do Portugalii na Międzynarodowy Festiwal Folkloru w Porto. Piękno polskiej kultury dumnie promował tam zespół pieśni i tańca Szczecinianie.
Wielobarwne stroje ludowe i polskie tańce regionalne królowały na scenie w Portugalii.
Region rzeszowski, on był takim regionem, który sprawił, że ludzie się uśmiechali, ludzie klaskali, żywo po prostu patrzyli na to, jak my tańczymy, a na koniec były owacje na stojąco.
Festiwal folkloru Munt Art to także okazja, by poznać narodowe tańce innych państw.
Z Meksykanami to widać najbardziej. Uwielbiamy się uczyć ich kroków, również wymieniamy się elementami strojów, na przykład kapeluszami. I z Meksykanami widać to najbardziej, aczkolwiek z Chile również.
W Porto swoje taneczne umiejętności zaprezentowały zespoły m.in. z Meksyku, Chile czy Macedonii.
Dla nas jest to ogromny zaszczyt, ponieważ żeby dostać się do tego festiwalu, była potrzebna konkretna, ostra selekcja, więc reprezentanci poszczególnych krajów to są zespoły z górnej półki.
Międzynarodowy Festiwal Folkloru Munt Art odbywa się od 1987 roku i jego najważniejszą ideą jest prezentacja kultury państw z całego świata.
W ich oczach Brazylia jawiła się jako ziemia obiecana. Tymczasem polskich kolonistów, którzy dotarli w okolice Santana, dotknęła jedna z największych tragedii w dziejach polskiej emigracji do tegoż kraju.
Pierwsi Polacy osiedlili się w regionie Cruz Machado w lipcu 1911 roku. Na początku zamiast utopii mierzyli się z bardzo ciężkimi warunkami życia.
Przybyło tu około 1000 rodzin, a brazylijski rząd przeznaczył dla nich 500 baraków. Mieszkali w nich aż do momentu wydzielenia działek.
W związku ze złą sytuacją sanitarną wybuchła epidemia tyfusu, która zebrała śmiertelne żniwo. Na tym cmentarzu w Patio Velho spoczywają jej ofiary.
Niesamowita lekcja historii, jak z trudnych warunków w Polsce przenieśli się tutaj, w gruncie rzeczy w równie trudne warunki i jak ciężką pracą zdobyli miejsce do życia, oswoili tą puszczę, wycięli lasy.
Na terenie Puszczy Parańskiej jest jeszcze jeden ważny dla polskiego osadnictwa zabytek.
Rio do Bem była pierwszą kaplicą w tej okolicy. Zbudowana została w 1912 roku. Prowadzę prace renowacyjne.
O polskich przybyszach przypomina też ten krzyż odnowiony przez Polskie Stowarzyszenie Księdza Daniela Niemca.
Czas na rozmowę Polonii 24. Naszym gościem w studiu jest profesor Krzysztof Górski, sekretarz generalny Akademii Kopernikańskiej. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
Panie profesorze, zgodnie z obietnicą będziemy zgłębiać temat wszechświata i tajemnice wszechświata. Dla nas to taki temat, o którym niewiele wiemy, a to, co wiemy, jest niepewne. Natomiast pan tym tematem naukowo zajmuje się już 30 lat, więc zacznijmy od podstaw. Czym tak naprawdę wszechświat jest? Jak on wygląda?
No, wszechświat, jak sama nazwa wskazuje, jest wszystkim. Cały obiekt fizyczny, w którym żyjemy, po wszelkie kresy, które poddają się naszym badaniom, to wszystko jest wszechświat.
To proste. I jak wygląda?
No, zależy, gdzie patrzymy.
Jeśli patrzymy przed siebie,
Jak patrzymy przed siebie, no zależy, jak głęboko patrzymy, więc chodzi o to, że oczywiście większość ludzi postrzega astronomię jako dziedzinę patrzenia na ciemne niebo, kilku tysięcy gwiazd, księżyc, parę planet i tak dalej. Astronomowie uzbrojeni w teleskopy widzą znacznie więcej. No i im głębiej patrzymy w wszechświat, tym bardziej inaczej on wygląda. Najpierw widzimy galaktyki, gromady galaktyk, obiekty sformowane, dobrze zdefiniowane, układające się w ciekawe kształty na niebie i wzbudzające wyobraźnię, że tak powiem. Im dalej wstecz posuwamy się w czasie, powiedzmy w ten sposób, ponieważ świat porusza się ze skończoną prędkością. Im głębiej patrzymy w wszechświat, tym wcześniejsze epoki obserwujemy.
to...
Dziedzina, którą ja się zajmuję, to patrzenie tak daleko, jak da się spojrzeć.
No i właśnie, tutaj proszę pozwolić, że się wtrącę. Tak daleko, jak da się spojrzeć. Czy to prawda, że właśnie wszechświat powstał 14 miliardów lat temu? Czy to rzeczywiście wszystko zaczęło się od tego wielkiego wybuchu?
Według wszelkiej zgromadzonej przez nas wiedzy, totalnej sumy eksperymentalnych wyników, które analizujemy i modeli, które fizycznie konstruujemy, żeby opisywać to, co widzimy, tak właśnie to wygląda.
To, czym pan się zajmuje, jak już pan wspomniał, to temat najstarszego promieniowania wypełniającego cały wszechświat. To pan ten temat zgłębia właśnie przez 30 lat, od 30 lat. Co tak naprawdę właśnie pańskie obserwacje wprowadziły do postrzegania świata? Jak one zmieniły postrzeganie wszechświata?
No, po pierwsze, skromnie muszę powiedzieć, że no nie moje obserwacje, tylko bardzo dużej grupy ludzi, którzy zaangażowani byli w to działanie i mówimy tutaj o dziedzinie no, jednej z najpiękniejszych w rozwoju astronomii w ciągu ostatnich kilku dekad, ponieważ około 50 lat temu jeszcze nie wiedzieliśmy, że promieniowanie takie w ogóle istnieje. Zostało ono odkryte w 1965 roku, a jego specyficzne cechy, które pozwalają budować sformułowane mocno w modele fizyczne, na podstawie których dokonujemy kategorycznych sądów na temat tego, jak wyobrażamy sobie, że wszechświat działał w przeszłości, no było wynikiem skumulowanej wiedzy zebranej przez wielu, wielu badaczy obserwujących to zjawisko i z powierzchni Ziemi, i z balonów, no i z trzech satelitów, które dotychczas zajmowały się tym.
Panie profesorze, ja nie ukrywam, że ten temat bardzo mnie fascynuje, bo uważam, że jest w tym coś niezwykłego, jeśli odkrywa się coś, o czym wcześniej nikt nie miał pojęcia.
No ja tak to postrzegam właśnie i w ogóle uważam się za wielkiego szczęściarza, ponieważ cała moja kariera nałożyła się akurat na ten okres, gdy zaczynałem jako młody badacz. Te pomiary nie zostały jeszcze wykonane. Byliśmy w dobie spekulacji zdominowanych przez teorię i zgadywanie, co możemy zaobserwować. W 1992 roku satelita COBE, w którego zespole później pracowałem, dokonał odkrycia tych własności w rozkładzie promieniowania tła na niebie, z których wnioskujemy, jak wczesny wszechświat był skonstruowany, jak powstały obiekty, które obserwujemy teraz w mniejszej odległości niż sama emisja, powierzchnia emitująca to promieniowanie.
I jakie były w panu emocje, kiedy właśnie dowiedział się pan, że a jednak to było tak, tak to się działo, tak to się zaczęło?
Ekstremalne, no tak jak mówię, uważam się za dużego szczęściarza, ponieważ większość mojej kariery nałoży się akurat na całkowity rozwój tej dyscypliny od niemalże niczego eksperymentalnie do dziedziny, która w tej chwili uchodzi za domenę kosmologii precyzyjnej.
Mhm.
To jest termin, który gdy byłem młodszym człowiekiem, uchodził za oksymoron. Po prostu ludzie śmiali się z kosmologów, mówiąc, że to są ludzie, którzy zajmują się nauką, w której wykonuje się badania czy stwierdzenia dokładne do czynnika 2, powiedzmy, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Czyli jak się myli człowiek o 100%, 50%, nie ma dużego znaczenia. W tej chwili mówimy o procentowych błędach w parametrach modeli, które opisują wszechświat. Nie ma dużej możliwości manewru, trzeba bardzo precyzyjnie opisywać to, co się mierzy dalej i mówimy o zupełnie innym reżimie, zarówno obserwacyjnym, jak i teoretycznym.
I jesteście oczywiście też doceniani na całym świecie. Jest pan również sekretarzem generalnym Akademii Kopernikańskiej. To zespół międzynarodowych ekspertów, właściwie korporacja, która składa się zarówno z polskich, jak i zagranicznych naukowców. Dlaczego ta międzynarodowa współpraca jest tak ważna?
No bo nauka jest międzynarodowa i tak naprawdę nie ma granic i chodzi o to, żeby właśnie w taki sposób ją uprawiać.
Nie ma granic.
I oczywiście Akademia Kopernikańska nie jest tutaj zupełnym nowum, natomiast nowe jest to, że udaje się zaangażować 50 światowej klasy naukowców do działania skierowanego na nasz kraj, na to, żeby doradzać nam, jak kierować system grantowy, stypendialny dla najmłodszych, dla studentów, doktorantów, jak sugerować im tematy, które rzeczywiście znajdują się na linii rozwojowej nauki i robić to z zaangażowaniem pełnym, z ukierunkowaniem na nasz benefit.
Panie profesorze, pan wrócił do Polski, więc teraz pytanie, czy łatwo jest przyciągnąć szczególnie właśnie młodych naukowców, aby tutaj w Polsce pracowali, działali i odkrywali, tak jak pan?
No, odbywa się to coraz częściej, jest to bardzo skomplikowany problem, ma wiele wymiarów. Mówimy tu zarówno o naukowcach polskich, po pierwsze powinniśmy o nich mówić, bo jest cała rzesza polskich naukowców działających za granicą. Byłoby wspaniale, gdyby tę grupę udało się zaangażować mocniej niż dotychczas. Przyjeżdżają coraz częściej studenci z wszelakich krajów do Polski, a w momencie, gdy staniemy się atrakcyjni w sensie właśnie uczestniczenia jeszcze szerzej w badaniach na tak zwanym frontline nauki, no to oczywiście będziemy równorzędnym partnerem dla wszystkich innych i nie widzę tutaj żadnego problemu z oczekiwaniem tego, że będzie to rzeczywiście tak działać.
Powinniśmy być jak najbardziej dumni nie tylko właśnie z polskich osiągnięć, ale również z polskich naukowców. Panie profesorze, i na zakończenie poproszę krótko, bo to pytanie na pewno zadał każdy sobie z nas choć raz, kto interesuje się kosmosem i wszechświatem. Czy jesteśmy w nim sami?
No i nie wiem, gdybym wiedział, to prawdopodobnie w różnych innych miejscach musiałbym udzielać tych wywiadów. Personalnie nie jestem przekonany, a zobaczymy.
To było pytanie podchwytliwe. Okaże się oczywiście. Bardzo dziękuję, panie profesorze, i dziękuję państwu.
Dziękuję pani.
To był program Polonia 24. Paulina Drażba. Spokojnej nocy i do zobaczenia.